Siema, jestem Mati W, pierwszy raz przed kamerą. No, dzisiaj witam Was z nową serią Pokemon. Nie nagrywam od jakiś około 8 miesięcy. No, było ciężko, bo tam miałem szkołę i nie miałem czasu. A teraz z powodu koronawirusa mamy pracować w domu, tam różne rzeczy robić, więc mam wolny czas, już wszystko zrobiłem, więc teraz mogę dla Was spędzić czas, więc możemy w sumie zacząć film. Ja będę dzisiaj Wam mówił o różnych Pokemonach, moich kartach, co możecie wygrać. Na przykład, żeby wygrać ten konkurs, musicie naprawdę się postarać, a to możecie zrobić tylko tak, żeby zostawić pod tym filmem łapkę, subskrypcję i dzwoneczek. I pamiętajcie, że przycisk subskrypcja musi być szary, szary, nie czerwony. No więc takie można karty wygrać za pierwsze miejsce. No jak coś, to te wszystkie karty są oryginalne. A tata mi je zamówił, to szło przez 2 miesiące jakieś. No, na przykład ja wam będę polecał te 3 karty. Jeszcze na przykład doktora Kukui. Ale pamiętajcie, że możecie wygrać tylko jedną kartę za pierwsze miejsce. Za drugie miejsce można wygrać trochę więcej. No jest tych kart dużo. No, fajne karty to by były te.
Te i... O, to jest fajne, śmieszne i dziwne, że ja mam... Gdzie jest Blastoise? O! Wszystkie startery z mega ewolucją. Z tego samego roku, czyli z 2016. Fajnie. No, na przykład można wygrać niektóre z nich, no można wszystko to wygrać, ale na przykład jak będzie, jak będą na przykład dwa pierwsze miejsca, to dwie osoby mogą na przykład sobie wybrać tą i tą. Albo sobie wybrać dwie takie same karty, to wtedy to będzie problem. To będą musieli sobie jakoś poradzić, ale wątpię, żeby były dwa pierwsze. Dwa pierwsze miejsca, bo to będzie naprawdę trudno. Na przykład tutaj też, że na przykład tak, jak ktoś na przykład będzie chciał tą kartę, a inny też, mój subskrybent też będzie chciał to, to jakoś to będą musieli sobie uzgodnić między sobą. Teraz przejdziemy do trzeciego miejsca. Trzecie miejsce. Tu będzie właśnie... Aha, zapomniałem, że te karty, numer 1, każda karta będzie z koszulką z Eevim, ale na przykład Mewtwo będzie z taką koszulką inną, którą dostałem od kolegi, z Mega Boxa Mewtwo. Mewtwo i Mew. Kosztuje około 300 i 350, około 350 zł. Tak chyba 330, gdzieś tak. No na przykład tutaj, no właśnie tutaj są psychiczne, na przykład, a tu można po 5 kart. Można sobie zrobić taki deczek, że będą 4 psychiczne i na przykład jeden na przykład taki jest trainerki na przykład, albo jakieś pole, żeby ulepszyć te karty. No i teraz do tego można dostać taki pak. Tylko można zdobyć przy Przy na przykład jak ktoś będzie chciał, nie wiem, się ze mną ten, na przykład chciałby to dostać, to trzeba wysłać maila nam i my wtedy na przykład on nam da jakąś kartę, na przykład, nie wiem, jakiegoś, na przykład da nam startera na przykład ognistego. Na przykład to może być karta z ten Pokémon Shield i Sword, bo już są w Empiku do kupienia. Więc by było fajnie, gdybym na przykład miał tego Skorbaniego albo nie wiem, na przykład Skorbianego, to będziecie mogli mi dać, a ja wam dam ten box. A tutaj mam taką saszetkę, jakby to powiedzieć, taką przegródki na jakieś dobre karty, na przykład na GX, na przykład, nie wiem, na GX Mewtwo, czy jakieś tam full arty. No to też to można wysłać maila, albo po prostu zostawić łapkę i maila, to wtedy na przykład tata mój, który siedzi za kamerą, będzie mógł jakoś porozmawiać z wami, no i wtedy będzie git, nie wiem, jakiś startera, na przykład tego Charizarda, Venusaura, na przykład, nie wiem, no coś w tym stylu, na przykład z ósmej geny, no to wtedy dostanie takie coś. I w MediaMarkt mamy są Nintendo Switch, który ja mam, posiadam i gram w Pokémon Shield. Mam jednego Shiny i mam Zamazentę. No mam 3, 2, jakieś około trzech legendarnych. Więc jak podobał Ci się ten film, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i dajcie dzwoneczek. Pamiętajcie, znak subskrypcji musi być szary. No to pa!